Adam Jankowski dla portalu Fight24 i SFD.pl. Adam, jesteśmy po twojej walce na czwartej gali MMA Exclusive Night w Wasilkowie. Powiedz, co się wydarzyło, że pojedynek został uznany jako nieodbyty?
No, jak to w sporcie się zdarza. Próbowałem w parterze wyjść z półgardy do bocznej pozycji i przechodząc niefortunnie uderzyłem przeciwnika kolanem, tak. Prawdopodobnie dostał w nos. No i widać było, że go zamroczyło. No i niestety sędzia musiał przerwać walkę.
Powiedz, bo od razu poszedłeś po obalenie. Ty jesteś stójkowiczem. Miałeś taki plan, żeby skończyć przeciwnika w parterze, bo i próbowałeś przejść tą gardę, coś próbowałeś pewnie kończyć, bić z góry.
Tak, na początku chciałem mieć taki komfort psychiczny, czyli chciałem zapunktować, obalić, troszkę poboksować, obić go w parterze. Później walkę podniósłbym do stójki i dążył na pewno do jakiegoś efektownego nokautu. Na pewno chciałem dać dobrą walkę po prostu, dać dobrą walkę.
Walczyłeś tutaj przed swoją publicznością, nie ma co ukrywać, bo tutaj jakoś jesteś związany z tym Białymstokiem. Powiedz, jak bardzo rozczarowujące jest to, że nie udało się wygrać walki tutaj na gali.
Tak, mam niedosyt, przygotowania były bardzo mocne i chciałbym jak najszybciej stoczyć kolejną walkę, żeby zapomnieć o tej walce, tak. Mam nadzieję, że przeciwnik dojdzie do siebie.
A są już jakieś plany, gdzie byśmy mogli cię zobaczyć?
Nie ma na razie planów, na razie są starty jeszcze amatorskie, łączę to, żeby po prostu nie cały czas, żeby zbierać doświadczenie, więc może za tydzień coś tam zawsze w internecie znajdę i gdzieś tam wystartuję.
Na doświadczenia po prostu.
Po prostu mam taki dyskomfort teraz, że muszę szybko stoczyć jakąś walkę. Także czekam.
A jak ci się podoba sama gala MMA Exclusive Night tutaj w hotelu w Wasilkowie? Organizacyjnie.
Organizacyjnie bardzo fajnie, no, podoba mi się bardzo, także bardzo chętnie będę tutaj chciał walczyć, jeżeli tylko.
Adam, czego możemy ci życzyć w przyszłości? No na pewno wygranych walk, a czego ty byś sobie życzył?
Tak, no dobrych walk i na moją korzyść oczywiście, tak, ale no zdarza się, to jest sport, także.
Chcesz komuś podziękować może?
No oczywiście dziękuję mojemu trenerowi Robertowi Jocz, no i chłopakom z klubu, Bartek Fabiński, Tomek Janiszewski, no i cała reszta chłopaków, którzy naprawdę pomogli mi bardzo dobrze przygotować. No nie mogłem tego pokazać, a walka zbyt krótko trwała, ale mam nadzieję, że jak najszybciej stoczę kolejną walkę.
Adam, ja też mam nadzieję, że jak najszybciej stoczysz kolejną walkę, a przede wszystkim ją wygrasz. Z mojej strony życzę ci przede wszystkim zdrowia, żeby było zdrowie na te dalsze walki. Adam Jankowski dla portalu Fight24 i SFD.pl. Dziękuję.